Cześć, witam Was w kolejnym odcinku e, filmów na życzenie. To jest taki trochę nieplanowany do zrobienia wakacji, ale udało mi się go jeszcze przed wyjazdem zrobić. E, stąd gdzieś tam wetknięty w środek wakacji, żeby troszeczkę, e, żebyście o mnie nie zapomnieli, tak żeby było nieco gęściej. Ale dlaczego to mówię? O tym nie chciałem mówić, bo jest cała seria filmów właśnie takich na wakacje z takimi różnymi śmiesznymi i mniej śmiesznymi tematami. Tak naprawdę chciałem powiedzieć o tym, co nie kręcę specjalnego odcinka na ten temat, chociaż może by trzeba było. Generalnie chodzi o to, że nie mam specjalnie czasu, więc tutaj przemycę jedną wiadomość. Dopiero co na jednej imprezie modelarskiej była e, premiera nowych jedynek firmy Robo. To, co Wam pokazuję, to jest stara jedynka. Te nowe jedynki będę mm, oczywiście miał. Powiedziałem to słowo oczywiście, ale wcale tak łatwo nie było. To dzięki mojemu koledze będę te wagony miał, będę je miał. Nakład jest podobno ograniczony, stosunkowo niski, będę je miał. Z jednej strony fajnie, bo to zawsze, co by nie było, będą to dodatkowe modele kolek- kolekcji, natomiast na filmach dużej zmiany jakościowej nie będzie. Dlaczego nie będzie dużej zmiany jakościowej? Ano dlatego, że wy na filmie, ponieważ jest to samo malowanie, ich nie zauważycie. Tak, filmy kręcę w taki sposób, nie ma tam jakichś super szczegółów, to nie jest super rozdzielczość, żebyście odczytali numery tutaj inwentarzowe wagonów, stąd będą to tylko kolejne wagony, niemalże niczym się nie różniące od tych, które już jeżdżą. Przy czym te, które już jeżdżą, to wydane w malowaniu P K P Intercity są zaledwie dwie sztuki. To, co widzicie, pierwsza klasa i e, ja może sobie tutaj cofnę. To, co widzicie, pierwsza klasa i jeszcze będzie wagon e, zdeklasowany, czyli z dwójką na drugą klasę. Tak to Robo wydał, takie są dostępne i takie też ja mam. E, Tylko dwa wydał, ja mam tych modeli więcej, choćby w tym składzie jest więcej. E, Co to za czary? Ano żadne czary, po prostu wziąłem i e, kupiłem więcej sztuk, e, żeby móc je w filmach używać. E, Stąd mówię, zmiana jakościowa nie będzie, bo tych sztuk tyle, ile ma jechać w składzie, to tyle będzie jechało. O, teraz tu sobie widzicie te wagony, one tu stoją, pierwszej klasy, kolejna właśnie powtórzy-, powtarzająca się jedynka.
Drugi pierwszej klasy. Za bardzo się rozpędziłem. I ten rzeczony, i tu jest ten rzeczony wagon zdeklasowany. I teraz tak, no nie będzie dużej różnicy, bo po prostu zamiast jednolitych jedynek będę używał tych, <clears throat> przepraszam, tych nowych jedynek, stąd w filmach specjalnie nie będzie widać. I tak naprawdę fajnie by było, żeby się pojawiło jakieś nowe malowanie, to okolicznościowe, T-Mobile, jakieś tam i tak dalej, które, które były, no bo cóż, no to będzie kolejny wagon. Dobra, ale to chciałem powiedzieć o nowościach. Tak, te nowości zobaczycie, ja Wam również zaprezentuję te modele. Ciekawy sam jestem, jak one wyglądają, ale to pewnie pod koniec wakacji w drugiej połowie. Dalej to, co warte powiedzenia, to ja już w filmach zaznaczam na, na końcu, bo nie mogę się doczekać. Na jesieni będą Y w końcu od firmy Piko, więc wreszcie te pociągi będą ciut bardziej realne pod koniec tego roku. Też pojawi się nowa lokomotywa P K P Intercity, to będzie kolejna siódemka, ona będzie nieco inna, niby to samo malowanie, ale na wizualizacjach wygląda nieco inaczej. Ma ten pomarańczowy pas na górze lokomotywy, także będzie ciut inna. Także czekają nas dodatkowe nowości. To wszystko będzie albo w drugiej połowie roku dostępne, a te, które są teraz już wydane, to do zobaczenia będą pod koniec sierpnia. To tak, to właśnie taki wtręt tu na podstawie przy okazji wagonów Robo. To trochę o nowościach. Tak jak powiedziałem, omawiać ich nie będę i specjalnie nowego odcinka teraz nie nakręcę. Będą, to zobaczymy je w unboxingu. Żegnam się z Wami, życzę w dalszym ciągu udanych wakacji, bezpiecznych, spokojnych. Trzymajcie się, cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá.